Brytyjska gospodarka jest jak domek z kart, w którym to imigranci pełnią rolę kart podtrzymujących całą konstrukcję. Wyjmij jedną i wszystko runie w sekundę. Wystarczy spojrzeć na NHS. Ponad 1/4 lekarzy i pielęgniarek pochodzi spoza wysp i gdyby nagle wszyscy powiedzieli spierdalam, to brytyjski pacjent nie zdążyłby nawet sięgnąć po aspirynę, zanim system rozłożyłby się na łopatki. Transport? Uber, taksówki, autobusy, metro, od kierowców z Azji po wschodnią Europę, po Afrykę. To oni sprawiają, że Brytyjczyk w ogóle dociera do pracy, żeby mógł tam narzekać na Brexit.
Marcin! Kurwa! Come back! I can't bloody do this myself!